Dzień dobry, nazywam się Nikola Dudek, mam 18 lat i uczęszczam do Zespołu Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych. Aktualnie jestem w trzeciej klasie na kierunku ekonomicznym. Poza tym interesuję się szeroko pojętą ekologią. Uwielbiam spędzać czas na świeżym powietrzu w towarzystwie zwierząt. Mieszkając w mieście, zauważyłam, że wiele ludzi marnuje jedzenie, a głównie warzywa i owoce. I nie ukrywam, że mnie też dotyczy ten problem. Jestem bardzo tym zawiedziona, zdając sobie sprawę z tego, że są na świecie miejsca, gdzie mieszkają ludzie, którzy czasami parę dni nic nie jedzą, bo nie mają po prostu czego. Pomysł na mój biznes ma nietypową historię. Jako osoba aktywna często biegam, korzystam z siłowni plenerowych oraz spaceruję. Piękne osiedle Krzyż, najczęściej w okresie letnim, ma nieprzyjemny zapach. Wiele lokalnych mediów, takich jak portal Tarnów Nasze Miasto, Temi i inne media społecznościowe, porusza ten problem. Moja proekologiczna postawa i chęć wyjaśnienia problemów dotarła do informacji, że smród, fetor, występuje, gdy na wysypiskach przekładane są bioodpady. Również jako mieszkanka blokowiska widzę, że wiele ludzi wyrzuca wiele nieskonsumowanych owoców i warzyw. Dlatego w mojej głowie pojawił się pomysł na to, by choć trochę zapobiec pozbywaniu się dużej ilości jedzenia. Dawniej, gdy nie było współczesnych miast czy sklepów, ludzie sami uprawiali ogródki, piekli chleb, a nawet robili narzędzia i dobrze im się żyło. Więc dlaczego by tego nie wykorzystać? Niewiele osób mieszkających w mieście ma ogródki, działki czy ma możliwość wyjechania na wieś. Dlatego warto byłoby użyć własnych balkonów do uprawiania małych warzywniaków. Wiadomo, że balkony nie są duże, ale myślę, że piętrowe doniczki byłyby dobrym rozwiązaniem. Dostrzeżona przeze mnie nisza pozwoli mi nie tylko zadbać o naszą planetę i nasze zdrowie, ale również stworzyć model biznesowy, który pozwoli mi zarobić kapitał, aby spełnić swoje marzenie i posiadać własne przedsiębiorstwo. Klientami mojej firmy Fresh Greens w dużym stopniu byliby mieszkańcy miast, ale także szkoły podstawowe i przedszkola. Dlatego przedszkola, bo proekologiczna postawa dbania o naszą Matkę Ziemię, kształtowana i edukowana od wieku przedszkolnego, daje w dłuższej perspektywie nadzieję zrównoważonego rozwoju na naszej planecie.
Moimi klientami będą również domy pomocy społecznej czy domy starców, by ludzie mogli znaleźć sobie jakieś zainteresowania i hobby. Chcę, by nasi klienci mogli zaoszczędzić swój czas i pieniądze, uprawiając drobną zieleninę w domu. Dlatego głównym produktem mojej firmy Fresh Greens będą kaskadowe, ułożone w pionie donice różnej konfiguracji, zarówno pod względem wyglądu, jak i rozmiaru. Cechą charakterystyczną tych donic, w których klient będzie uprawiał drobne warzywa i kwiaty, będzie projekt małej architektury balkonowej lub przydomowej, która nie tylko zwiększy naszą przestrzeń, ale da nam nieograniczone źródło witamin i mikroelementów. Często warzywa typu rzodkiewka, szczypiorek, cebula zakupione w sklepie lądują w brązowym pojemniku bio, gdyż nie zawsze jesteśmy w stanie je skonsumować. Balkonowe kaskady donic pozwolą na bieżąco dowartościować nasze posiłki o zdrowe i świeże składniki. Rozpoznanie rynku i kontakt ze stolarzami pozwolił mi dobrać partnerów, którzy w przystępnych cenach wykonają donice kaskadowe według mojego projektu i wytycznych i o wymiarach balkonu klienta. Urząd Miasta Tarnowa organizuje corocznie konkurs na najpiękniejszy ogród i najpiękniejszy balkon. Myślę, że sukces biznesowy mojej firmy Fresh Greens pozwoli stworzyć dodatkową kategorię konkursową na najładniejszy przydomowy warzywniak, przez co ukaże piękno naszych polskich warzyw oraz podniesie świadomość konieczności zdrowego odżywiania i zdrowego trybu życia.